Dobra, e, chyba żaden z tych znaków nie jest zakazany w Polsce i żeby YouTube mi nic nie zdjął, ale wpisałem sobie e, faszyści znaki, jakie tam, i jest takie kółko z takim krzyżem. No to mm, no chyba nic się nie stanie. No na czarno po prostu będzie. I uznajmy, że oni zaczęli z terenów y, podbitych y, z Niemiec, no tam gdzie Polska podbiła, podbiła tereny Niemiec, no to faszyści zaatakowali Polskę i zajęli prawie że główne tereny norma- przed, hmm, jakby to powiedzieć, przed całą to, przed całymi tymi zdarzeniami w pierwszych częściach tego, tej serii zajęli prawie że cały dostęp do morza, a jedynie gdzie Polska ma teraz dostęp do morza, to przez kawałek Litwy, Łotwy i Estonii. Czyli teraz ma mały. A faszyści zajęli prawie że no większość terenów Polski, no ale nie Szwecji. Polska to, że miała dobre wojsko, a faszyści to no jakby jakieś pistoleciki, jakaś ludność cywilna, która była za nimi, no to jedynie co mogli, to mogli uciekać. Więc nie dziwota, że Polska ich szybko odbiła, a jedynie gdzie zostali to w Natzburgu, albo jak to się tam czyta, i w Berlinie. Faszyści próbowali dojść do zgody z Polakami, no ale Polacy to wojenny naród i się nie zgodzili. Jedynie na co mogą się zgodzić, to żeby faszyści za- zajęli te tereny, które Polska zajęła Niemcom. Oczywiście pod dużą zapłatą, choć tutaj waluty na razie nie ma, ale no można tak ustalić. Oni nie wiadomo, czy się zgodzą, ale chcą walki. Chcą mieć w końcu jakieś swoje tereny, a nie być w cieniu. No to jakimś cudem, nie wiadomo jakim, dostali się do granicy Austro-Węgier i Czech, Czechosłowacji w sumie. Gdzie Czechosłowacja to po prostu są Czechy, ale to flaga Czechosłowacji to była jakby flaga Czech taka, no prawie że podobna. No i doszli do Kaliningradu. I tak na razie to wygląda. Co stanie się dalej, nikt nie wie, ale to jest jedyna teraz wojna na świecie po zarazie zombie. A właśnie, co do zombie, to obiecałem, że co każdą turę będzie się rozprzestrzeniać o pięć tur. No to raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A zniszczony teren się powiększa.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tak co turę Kazachstan będzie mógł sobie na przykład trzy prowincje naprawiać, no to zróbmy tak, że trzy on sobie naprawi. Trzy prowincje zostały naprawione. Zombie nadal się, nadal się rozprzestrzeniają, choć nie wiem, czy to jest dobry te, ten z tymi zniszczonymi terenami, po prostu mogłaby być zaraza zombie i tyle. Ale to trzeba jeszcze tam uzgodnić, bo to trzeba uzgodnić, bo to nie jest tak do końca zrobione. A w sumie ten grzybek nuklearny już mógł zniknąć, ale niech on sobie zostanie. Można dać po prostu zniszczony teren. Ale to jest od następnego odcinka. Niech on te, ten chmu, ten grzyb atomowy sobie wisi. Zombie nadal się będą rozprzestrzeniać, ale tym razem pewnie na inne kraje. Więc do następnego.